Słuchajcie, mamy teraz część sucharów. Jak nazywa się najedzone drzewo?
Jodła.
Back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam serdecznie z kolejnego podróżu spaceru, na który zostałem zaproszony w bardzo ciekawe miejsce, a mianowicie w austriackie Alpy koło Innsbrucka, więc tam się wybieram. Zostałem zaproszony przez Kasię, Kasiu.
Dzień dobry, witam.
Oraz jest z nami jeszcze jeden spacerowicz, który siedzi tam na tylnej półeczce, Delcia. Jesteśmy już w połowie drogi, a nawet można powiedzieć, że dwie trzecie drogi za nami. Zaraz będziemy przejeżdżać przez piękne, malownicze, górskie przełęcze, doliny, wąwozy z widokiem na piękne dwa jeziora, między innymi przez miejscowość Koch L M Z, czy jak to tam się czyta.
Tak.
Tamtędy będziemy przejeżdżać i tam się na pewno zatrzymamy. Mgła się już skończyła, rozjaśniło się, więc jest duża szansa na piękne widoki. Z pewnością się z nimi, nimi z wami podzielimy. A już za moment wyprawa do stacji benzynowej po kawę.
Już trzecią.
Trzecią, tak. Kasi trzecia, moja zerowa. Wolę yerbę, a na stacjach ciepłej yerby nie sprzedają, a powinni. Bo jakby sprzedawali ciepłą yerbę na stacjach benzynowych, to ja chętnie bym ją pił.
Ja bym wybrała guaranę, jakbym miała wybierać.
Od guarany robię się tępy, więc <laughs> może dlatego, że za dużo jej przyjmowałem, ale yerba jest taka właśnie nie za dużo, chociaż jak e, pierwszy raz wypiłem dwie szklaneczki, to też e, wszystko mi dęba stanęło.
Ojej. Wszystko.
E, tak, przede, przede wszystkim oczy i serce. A o reszcie nie wspomnę.
Słuchaj, no jak serce ci stanęło, to niebezpiecznie. Może zróbmy teraz y, tutaj przerwę na filmik, y, jak robić y, resuscytację prawidłowo. Się wszystkim przyda.
Dobrze.
First call nine nine nine, then you do hands-only C P R and no kissing. You only kiss your missus on the lips. Watch, lock your fingers together, knuckles up, then push down right on the sovereign.
Push down five or six centimetres. That's about two inches in old money. Push hard and fast about two times a second, like to the beat of staying alive. Worried you'll hurt him? Better a cracked rib than him kicking the bucket. Keep this up till the ambulance arrives. So don't forget, check him over. Call nine nine nine, push hard and fast to staying alive.
No i jak widzieliście, jak to robić, Staying Alive, Staying Alive jest najlepsze. Pamiętajcie, ratujcie życie, kiedy możecie, a kiedy biją, to uciekajcie.
<laughs> Nie, nie, trzeba być prawdziwym mężczyzną i ratować swoją kobietę. No.
No dobra, to do zobaczenia na, na szczycie.
Oh, I love you so, darling. I never felt this way before, darling. I want you more and more, my love. We have so much to explore, my love. I can't get enough of you. You are my drug.
Pozdrawiamy wszystkich wspólnych fanów. My właśnie wjeżdżamy sobie do naszego pierwszego przystanku w górach. Jest to, jak się nazywa? Kochel am See. I tutaj będziemy podziwiać piękne jeziorka.
Ale kurde, po, a jaka pogoda, tam jest wiosna już pełna, co?
No tutaj było osiemnaście stopni.
osiemnaście stopni jest.
Jest, no.
Masakra, kurwa. W Anglii wakacje czasami tyle nie ma.
Jest miejscowość Urfeld.
No, Urfel, dokładnie, no. I tutaj powinny się restauracje zaraz po prawej stronie od razu. Będzie tam, jedna będzie taka fajna z balkonami, jak się da, wam radę stanąć tam, fajne zdjęcie stamtąd można zrobić dalej, dalej jeszcze.
Mhm. <laughs> O, tu sobie staniemy i idziemy się przejść, zrobić foteczkę.
No, zostaniemy sobie tutaj.
Ja bym na waszym miejscu dalej podjechał jeszcze kawałek.
Jeszcze kawałek?
Tak, ja ci powiem, które miejsce.
Dobrze.
A to jest otwarte w ogóle? Kafe?
Kafe chyba na wynos jest otwarte.
To może sobie wejdźcie, kafe kupcie.
Ta, to go. Ta, jest to, to go.
To zostańcie, możecie zresztą się przejść kawałek do przodu sami, ale ja bym podjechał dalej kawałek. Lepszy widok trochę dalej będzie. Dalej, dalej jeszcze tam będzie taka restauracja z balkonami, tam przed nią po lewej stronie będą takie miejsca, żeby parknąć przy zakręcie. Tak musisz powoli, Marcin, bo naprzeciwka będą samochody na zakręcie jechać. A to jeszcze nie to chyba. Jest taka restauracja po prawej stronie z balkonem restauracja musi być.
Jak...
Po prawej stronie. Na razie są małe, małe domeczki.
Jeszcze nie, jeszcze nie, to jeszcze nie. Tu jest balkon?
Jest tu panu... Pa, jest, no.
No to tutaj sobie stańcie i tam i po lewej stronie zobacz, zaparkuj sobie. Teraz, teraz, teraz. Na lewo. O, i tam, i tam jak sobie zejdziesz, tam jest takie, furtka jest, a z drugiej strony można sobie wejść na taki pomościk jakby, tam chyba można się przecisnąć, ja tam wchodziłem.
Mhm.
I tam fajne zdjęcie można zrobić, nie?
No to lecimy. To idziemy zrobić foteczki i ci wyślemy, co nam się uda zrobić.
Dobra, to się bawcie.
I don't mind ya looking for trouble. Never solved your mind-bending puzzle. While you're weighing consequences, I'm just gonna dance here carelessly.
Dzień dobry, Marcinie. Jak się czujesz przed wyprawą?
Tak jak wyglądam, czyli wspaniale.
Jesteśmy w drodze na ruiny zamku. Mam nadzieję, że uda nam się zaliczyć tą atrakcję. To jest atrakcja numer jeden dzisiejszego dnia. Następnie będziemy przemierzać tamtą część gór. Wierzchołek, yy, szczyt Patscherkofel. Planujemy dzisiaj wejście na szczyt. Życzcie nam powodzenia.
Pozdrawiamy Paczę.
Co ja patrzę. Jeszcze będzie dzisiaj też w planie Nordkette. To są takie trzy główne atrakcje. Natomiast jeszcze szczegółów pozostałych atrakcji zdradzić nie możemy. <laughs>
No nie, ja nie mogę zdradzić, bo nie znam.
A ja jeszcze nie zdradzę, bo, bo będzie niespodzianka.
Bo to będzie niespodzianka. No to zmierzamy teraz na tą górkę. Jest bardzo ciepło.
Bardzo, dwadzieścia stopni.
Ubraliśmy się w miarę grubaśnie. O. Szalik to nie wiem po co, już teraz bluzę będę zdejmował. Bo jest naprawdę bardzo ciepło, bardzo. No to zmierzamy do góry.
If you just wanna stand there and look at me, come on over here and be a little reckless, be a little reckless. Come on over here.
Zamek ten powstał w jedenastym wieku. Był bardzo ważny tutaj dla okolicznych mieszkańców, ponieważ składowali tutaj sól. W mieście pobliskim Hall znajdowała się wykopaliska, znajdowały się wykopaliska soli i tutaj były one składowane. Czyli zamek ten służył jako magazyn, ale także miejsce do produkcji wyrobów z soli.
Ten Tyrol to jest taki, wiesz, jak Niemcy, Włosi też mają ten, ten rejon górski, to oni inaczej, nie? Tam bardziej na, na zachód, tam na wschód, sorry, pod Wiedeń, to, to tam inaczej jest, nie?
No, no, no.
No i kurde Mozart z Salzburga i Johann Strauss, bo Mozart, Mozart tam sobie tworzy, jak tam do Salzburga pojedziesz, się nazywa Salzburg, nie?
Mhm.
Od soli, sól tam wydobywali.
No.
No i, i jest piękny zamek na wzgórzu i, i tam Mozart sobie grał. Jak tam idziesz przez Salzburg, to wszędzie na skrzypcach grają, nie? Gdzie chodzisz pięćdziesiąt metrów wokół siebie.
Wow.
Nie, fa- fajnie, bo tak między, wiesz, na Starym Mieście między budynkami fajnie brzmi, nie?
Mhm.
Jak sobie tak spacerujesz, nie? No i ten, i krystaliczna, czysta rzeka. Ale ty wy macie rzeczkę też ładną, tą Inn chyba, nie? W miarę spora jest taka.
I jest fajny, tak, on jest bardzo szeroki, ciągnie się przecież do Włoch, jeszcze do Szwajcarii.
Marcin, Marcin, chyba tak gadam, że już sześćdziesiąt lat minęło.
Nie, bo ty, Krzysiu, ty w Austrii byłeś parę razy.
Paręnaście. Polecam, Kasia, żebyście pojechali kiedyś, albo nawet jak się da radę, może niedługo. Jest jezioro, które się nazywa Plansee.
<laughs>
Świetne jezioro, trzeba tam jechać koniecznie.
Nie, no jezioro, jezioro jest takie podłużne jak rzeka. Jest takie rynowe takie, nie? Jest wąskie, a bardzo długie, się ciągnie.
No.
Jest też przejście graniczne, nie? Niemiecko-austriackie właśnie, przez które się tam jedzie. I, i no, no, nie no, cudownie, po prostu górami otoczone, nie? Nie no, Austria jest super, nie? Jak się rozjedziesz po całej Austrii, to jest co oglądać naprawdę. A byliście, a będziecie się wybierać na, na tą skocznię narciarską?
Tak, jeszcze będziemy jechać właśnie, teraz chcemy jechać na Nordketę, na skocznię narciarską.
No. Nie, no to dobra, to sobie odpalajcie się, robaczki, ja nie będę wam dupy zawracał.
Dobra. Dzięki wielkie, Krzysiu, za wszystko i do usłyszenia.
Popatrzę, popatrzę się później odezwę, tam powysyłam linki, nie?
No koniecznie, koniecznie się odzywaj i wysyłaj linki.
Dobra.
No, zazdroszczę wam, na razie.
Dzięki, pa!
Buziaczki, pa!
Nie ma to jak Krzysiu, nie?
No, Krzysiu jest super, Krzysiu jest niezastąpiony.
No, jeżeli chodzi o takie, taką wiedzę geograficzną, historyczną, to jest
O pasję, z jaką podchodzi do tego.
tak, w jaki sposób to odpowiada, to nic tylko słuchać.
No.
Leży w Anglii na lockdownie. W czerwcu będzie wspólna wyprawa z Krzysiem samochodem po Europie, więc nagramy bardzo dużo materiału i na pewno też świetny film tego nakręcimy.
Tam widać wierzchołek Patscherkofel.
Teraz e, razem z Kasią wybierzemy się na Nordkette i na Nordkette e, będziemy podziwiać piękny widok. Taki widok, jak macie po prawej stronie.
Can be a little reckless, be a little reckless with me.